O, taki nudny dzień. Przygotuję sobie śniadanie. Proszę, gulasz. Wyciągnę serwetkę, łyżeczkę. Idziemy do pokoju. Ale jestem głodny, ale będę wcinał. I raz, dwa, trzy. Co jest? Kurde. A to młotem walnę. Się rozwali. Raz, dwa, trzy. Jep. O kurde, moja ściana. Co ja teraz zrobię? Nie stać mnie na farbę. A wytrę ścierką i wodą. Na pewno pomoże. O Boże. Teraz tam chyba jeszcze gorzej. Chyba. A walić to. Sam se wszystko pomaluję. Wyniosę te meble, bo komornik przyjdzie, zabierze wszystko. Wszystko do kuchni. Firanki ściągniemy ładnie, a ciul zerwę je. Ała. Ale ten kaloryfer waży. Chyba się zesram zaraz. Ło, ło, ło. Poszło. Szafeczka. Pyk, ale melina. Miotełka, wiadro, pędzelek, tapeta, nożyczki i wiele więcej gratów. No to zaczynamy malowanie. Wymierzę tutaj wszystko dokładnie. Jak pan od matematyki uczył. Ciach, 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 byle jak, byle było. Do mnie muzeum. Ciach, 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 ciach. Ciach, ciach. Poszło.
Dobra, malujemy. Zaraz nakleję tapetę, nic nie będzie widać. Oj, pięknie. A co to się stało? O kurde, moje palce. Chyba poproszę tego żółtego o pomoc. Sam se rady nie dam. Albo w sumie. O, i proszę, pięknie. Pierwszy raz mi chyba coś w życiu wychodzi. No nie. Pomocy. Pomocy. Proszę, żółty, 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 żółty. Pac, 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 pac.
Co się tutaj stało? <laughs>
No ja maluję. A mnie to wciągło. O Jezu!
Zaraz ci pomogę.
No ty się chociaż na wszystkim znasz.
Letkie. Trochę jajka. Jeszcze pomieszać.
Wow. Lepiej niż na karuzeli. Więcej jajek. Nie będziesz miał na obiad.
Jest. Udało się.
O, to dobrze. Tutaj wymierzymy za chwilę czapeczki.
Tnąć. Tnąć. Tnąć.
Ale ci to dobrze idzie. Chyba się na tym znasz, co?
A jak?
Ło Boże.
Trochę pędzlem, tapetę.
Nic się nie dowiem. Ło Boże. Przecież jak on to zobaczy, to mnie wyśmieje.
I tu pędzlem, i tam.
Ale ci się łapy kleją.
Ale mam ręce poklejone. Nie mogę tego pędzla odkleić.
Chodź ci pomogę. <laughs> Do dupy mi się coś przykleiło. O kurde, teraz ja mam problem. Pomóż. Pomóż.
Oj, oj, oj. Ale się kochamy. Co ty robisz mi? Na czworaka idziesz. <laughs> No, dobra, robimy dalej, nie?
A może zaczniemy tak od nowa?
No, trochę to źle wygląda. To już wcześniej było ładniej. Wstyd kogoś tutaj zaprosić. O! W końcu wpadłeś na genialny pomysł. No, idzie tak gładko.
A gdzie okno?
Tam trzeba dziurkę wyciąć. Masz ten nóż, albo ja to zrobię. Ale ze mnie głupek, całe okno wyciąłem, się potukło. A gdzie są drzwi do kuchni? Chyba tutaj. O. No.
Wiesz jak?
Wszystko popowieszamy, meble przyniosę. Będzie ok.
Pomogę ci.
Dziękuję. Jesteś bardzo miły. Zjesz ze mną obiad?
Okej.
Chętnie cię poczęstuję gularzem. Piona? No to smacznego.
I znowu to samo.
Ale ze mnie dureń.